Z tej strony Kapi, a to jest drugi odcinek z serii Fulham. Sorry trochę za montaż, ale dopiero się uczę montować, więc przepraszam, nie są na pewno najlepszy. Takim składem idziemy na mecz z Crystal Palace. Ja nie będę komentował, ale zostawiam tą rolę Dariusza Szpakowskiego i Jacka Laskowskiego, więc widzimy się tuż po meczu.
Pozdrawiamy Państwa z londyńskiego stadionu Selhurst Park.
Jest ten specyficzny głód futbolu, który trawi nas poza sezonem, bo spotkania towarzyskie to jednak nie to samo. Oczekiwanie wreszcie dobiegło końca i znowu możemy cieszyć się walką o ligowe punkty.
Ktoś może się z tego rozwinąć. Piłka idealnie za plecy obrońców. I będziemy mieli rzut rożny. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Prostopadłe podanie. Wybija piłkę. Mamy aut. Aj, chyba odczuwa jakąś kontuzję. Nie wiem. Aj, ostre wejście. Wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Rezultat do Zespoły mogą teraz skarcić rywali. I będzie miał szansę. Piłka na dalszy słupek. Gol!
Ile może dać skuteczna gra z kontrataku? Znakomita okazja do strzelenia gola. Z takiej odległości trudno się pomylić.
1-0. Przewaga nie jest bezpieczna. Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola. Co za interwencja! Bramkarz teraz naprawdę uratował swój zespół przed utratą gola.
Gdyby to wpadło, nikt nie mógłby go winić. Mocno zapunktował w oczach kibiców i trenera.
I zażegnuje niebezpieczeństwo. To może być wyrównanie? Za wcześnie ruszył do podania. Spalony. Trener nie chciał dopuścić do osłabienia drużyny. Słusznie zdejmuje zawodnika z boiska, który ma na swoim koncie już żółtą kartkę. I korzyści. McCarthy. Jest okazja do strzału. Piłka ląduje w bramce. No, to trafienie nie będzie się liczyło.
Sędzia liniowy podniósł chorągiewkę.
Crystal Palace w ataku pozycyjnym. Uwaga, strzał! Obronił, nie wpuścił piłki do siatki.
Stara się bez dwóch zdań. Jego zespół przegrywa, ale on jakby nie chciał się z tym pogodzić. Jakby grał już tylko o własny honor.
No, bramkarz broni strzał głową. Drużyna gości może się cieszyć z wygranej.
Świetnie się spisują w tym pierwszym meczu. To bardzo ważne, żeby od razu wejść w sezon ligowy w jak najlepszej formie.
Meczu, no powiem szczerze, myślałem, że pójdzie nam trochę lepiej. Na pewno muszę popracować nad podaniami. Może tak nie byłoby widać w tych akcjach. Wygraliśmy 1-0, bardzo fajnie, ale liczyłem na lepsze podania. Liczę, sam na siebie liczę. Był to dość dobry mecz, lecz Crystal Palace ewidentnie tu przeważało. My nie mieliśmy strasznie mało sytuacji, lecz w końcu Lookman świetnie wykorzystał akcję, więc no cieszę się, że wygraliśmy, ale trzeba kupić zastępcę za tego Lookmana. Nie następcę, a kogoś, kto wejdzie w jego miejsce albo za niego. I tu sprawdźmy Kulusevski, Musonda, Vida. Musonda? Spróbujmy porozmawiać z Charlie Musondą. No ja nie chcę negocjować z nami. A szkoda, szkoda. Ale tutaj, czy mam kogoś jeszcze ciekawego tutaj? Jarmolenko, nie. Czy Musonda? Mason Greenwood? Mason Greenwood? Takie ściągnięcie dwóch piłkarzy z Manchester United, McTominay i Greenwood. Czy chcą z nami gadać? No dobra. Chcą, to jest bardzo dobrze. Teraz liczę na to, że uda nam się go sprowadzić, bo wtedy będziemy mieli świetny, naprawdę świetny duet byłych piłkarzy Manchester United. To... Dobra, może damy im A. Czemu ma Lookmana? Lookman może być na wypożyczeniu. To trzeba na pewno sprowadzić dla tego pomocnika. To dajmy może Cavaleiro i 9 milionów. Spróbujmy. Nie, 31 milionów chcą, ale nas na to stać. Nas na to stać. Może obniżmy trochę, tak na 28. No, 5. 25 może. 31. Dobra, no to spróbujmy 28. Jednak to zostało 5, liczmy na to. Wiem, że może 25. Okej, czyli 28. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No i teraz tylko liczyć na to, że uda nam się go podpisać. No to będzie fenomenalny transfer już na kolejny mecz. No i dobra. Teraz trzeba tylko się dogadać z jego agentem i z nim. Rola w zespole. Okej. Jak zwykle zaproponuję kogoś innego, żeby tak na wszelki wypadek jeszcze, no tak chciałam propozycję kluczowego. Dajmy już tego kluczowego. Okej, jesteśmy postęp. 5 lat. To na pewno myślę, że przyjmie. Przyjął. Dobra. 5 lat jest naprawdę długo, zignorujmy. Okej, 25 tysięcy nie najgorzej, ale usunąć premię.
I płacę mu trochę zmienię, tak na 30 tysięcy, 5 tysięcy więcej, ale przynajmniej poprawi. No i mamy to Mason Greenwood. Mason Greenwood, tak, to jest Mason Greenwood. Dołącza do Fulham. No, McTominay i Greenwood to naprawdę będą fajne dwa transfery. Jak na Fulham. Naprawdę mamy teraz dobry skład. Teraz jeszcze chciałbym się upewnić, czy Lookman jest na wypożyczeniu, ale wydaje mi się, że tak, skoro go tam nie było. I tak, na wypożyczeniu. No szkoda. Myślę, że mogę nawet Greenwoodowi zostawić ten numer, tak jak patrzę na numer. Myślałem też o zmianie. No i sprawdźmy, może mamy na wypożyczenie Timmy Abraham. <laughs> Szkoda, że nie tam. Knockaert, jakoś tak się to czyta. Tu mamy paru Christie, Fossey, Sessegnon. Też nie ten Sessegnon. Mawson, Opoku, Bettinelli. Tak, mamy dość sporo bramkarzy. Mamy trzech bramkarzy, jednego na wypożyczeniu. No więc dobra. Ustawmy od razu Greenwooda do podstawowej jedenastki. Sprawdźmy statystyki, porównajmy sobie z Lookmanem. No, Greenwood jest trochę wolniejszy, ale resztę ma chyba lepsze. Więc co, takim składem wejdziemy sobie na kolejny mecz. Jeżeli dobrze pamiętam, będzie to mecz z Sheffield. Tak, mecz z Sheffield. Max Aarons też w poprzednim odcinku go sobie obserwowałem, ale nie mam teraz po pierwsze na niego pieniędzy, a po drugie mamy Tete. Mamy Tete, więc mamy też Eine, nie wiem, jak to się dokładnie czyta, coś takiego. Więc ja zapraszam Was już na ostatni mecz w tym spotkaniu i widzimy się chwilę po meczu.
Witamy Państwa z londyńskiego, skąpanego w deszczu obiektu Craven Cottage. Dzisiejszy mecz będzie dla Państwa komentował Dariusz Szpakowski, a razem ze mną jest Jacek Laskowski. Już za chwilę rozpocznie się mecz Premier League. Jacku, to powinien być świetny spektakl.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. I jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czym zaszachuje rywala. Obyśmy mieli tu emocje.
Spójrzmy teraz na skład Fulham.
Dobre, uruchamiające podanie. No, zatrudnił bramkarza, ale realnego zagrożenia nie było. Norwood. Dobre zagranie górą, będzie niebezpiecznie. Gol, ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo. To dobra okazja, żeby podwyższyć prowadzenie. Dośrodkowanie z rożnego. O tym strzale raczej będzie wolał zapomnieć. Główkował, ale spudłował piłki. Rozpoczynają kontratak. Dobry pomysł, dobre wykonanie. Ten lob może zaskoczyć obronę. Niewiele brakowało, ale jednak słupek. Piłka z powrotem w grze. No, musi uważać. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Ależ dobra okazja! Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Krycie, zawodnik z piłką mija obrońcę. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył. Fantastyczne uderzenie. Musimy to jeszcze raz zobaczyć w powtórce. Remis po pierwszej połowie meczu jest 1-1. Zaczynamy drugą połowę. Norwood. Dobre zagranie górą, będzie niebezpiecznie. Dobrze przymierzone dogranie, ale nikt do tego nie doszedł. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Piłka poza placem gry, rywale wznowią grę od własnej bramki. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
Grał przyzwoicie, co prawda bez bramek, ale dobra asysta i między innymi dzięki temu mają do przerwy remis.
Ależ niecelne uderzenie.
Huknął jak z armaty, to i efekty podobne. Fatalny strzał.
Mamy remis, ale widzimy wyraźną przewagę jednej drużyny. To musi być gol! Tak, proszę państwa! No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Zagrywa krótko do kolegi. Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Z rzutu rożnego w pole karne. Piłka wpada do bramki. Jest, proszę państwa, remis!
Koniec spotkania. Obie drużyny muszą zadowolić się remisem.
Mieliśmy w tym spotkaniu zwroty akcji. Obie drużyny stwarzały sytuacje, więc myślę, że ostatecznie to sprawiedliwy wynik.
Traciła się pierwsza z tego wyniku, no ale trzeba go przyjąć. Nie był to nasz najlepszy mecz, gol Scott McTominay wyrównał, ale ja dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach i cześć.